18-latek wylądował autem pionowo na słupie. 18-latek zatrzymał się na słupie pionowo. Pionowo, przodem do dołu. W taki sposób na słupie energetycznym w miejscowości Toczyska Lubelskie zatrzymało się auto kierowane przez 18-letniego mieszkańca Stoczka Łukowskiego. Mężczyzna był trzeźwy. Nie dostosował prędkości do panujących warunków. Do wypadku doszło w czwartek 18 listopada, przed godziną 8 rano w Toczyskach w powiecie łukowskim. Ze wstępnych ustaleń wynika, że kierujący Volkswagenem 18-letni mieszkaniec Stoczka Łukowskiego nie dostosował prędkości do panujących warunków, stracił panowanie nad pojazdem i uderzył w ogrodzenie jednej z posesji, mówi aspirant sztabowy Marcin Józwik z Komendy Powiatowej Policji w Łukowie. Auto zatrzymało się na słupie w pozycji pionowej, przodem ku dołowi. Młody kierowca uszkodził 9 przęseł ogrodzenia i zakończył jazdę na słupie energetycznym. Pojazd zatrzymał się w dość akrobatyczny sposób. W pozycji pionowej, przodem ku dołowi, zaznacza policjant. Kierowca nie doznał żadnych poważnych obrażeń. 18-latek był trzeźwy. Został przewieziony do szpitala. Gdy okazało się, że nie doznał żadnych poważnych obrażeń, został zwolniony. Sprawa zakończyła się mandatem, relacjonuje aspirant sztabowy Józwik. Poza policją, zespołem ratownictwa medycznego oraz pogotowiem energetycznym, w interwencji brały udział zastępy Państwowej Straży Pożarnej z Łukowa oraz Ochotniczej Straży Pożarnej ze Zgórznicy.